Hej, witam Was w moim kolejnym odcinku. Dzięki serdeczne, że powróciliście na mój kanał, a jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to cześć, nazywam się Władek, miło mi Was poznać i mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Żartuję. Znaczy nie żartuję. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. Jakby nie zostaniemy przyjaciółmi przyjaciółmi, ale mam nadzieję, że będziecie lubić spędzać ze mną czas i że zasubskrybujecie kanał i te wszystkie rzeczy. W każdym razie dzisiaj stwierdziłem, że nagram dla Was moją wieczorną rutynę. Pokażę Wam, jakich produktów używam, jakie mam rytuały, co robię przed zaśnięciem, bo wieczorna pielęgnacja jest moim zdaniem równie ważna co poranna. Ogólnie pielęgnacja jest bardzo, bardzo ważna. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania dalszej części filmu. Więc moją wieczorną pielęgnację zawsze zaczynam przede wszystkim od zmycia makijażu i ja ostatnio używam płynu micelarnego z Garniera Czysta Skóra i to jest taka wersja dla cery trądzikowej, więc używam płatka kosmetycznego i zaczynam zmywać makijaż. Ok, makijaż mamy już zmyty, natomiast nie uważam, że to jest wystarczająco dobrze oczyszczona cera, przynajmniej dla mnie. Dlatego również Wam radzę zawsze zmywać makijaż dwufazowo. Najpierw zmywać jakby makijaż jakąś wodą micelarną, płynem micelarnym lub czymś takim. Natomiast później jeszcze warto jest użyć jakiegoś żelu oczyszczającego lub jakiegoś innego produktu, którym jeszcze dogłębniej wyczyścicie Waszą skórę. I ja na co dzień wieczorem używam mojego żelu effaclar z La Roche Posay i Clarisonica. Zwilżam dokładnie twarz. Pewnie teraz się zastanawiacie, o matko, skąd on wziął w pokoju wodę? Z talerza. Jestem ciekaw bardzo, jak mi teraz to wszystko pójdzie. Nalewam sobie na tą szczoteczkę ten żel i staram się go od razu delikatnie spienić już w tej szczoteczce. Po tym jak już oczyszczę skórę, używam Effaclaru, toniku z La Roche Posay i tak samo nakładam go wacikiem na całą twarz. I jest to taki tonik o właściwościach mikrozłuszczających, więc zapobiega powstawaniu nowych zaskórników i niedoskonałości, przez to, że jakby ta skóra, która by się zbierała razem z zanieczyszczeniami, jest złuszczana na bieżąco. Teraz czas na jakiś produkt, który chcę, żeby działał przez noc. Zazwyczaj jest to albo serum nawilżające, albo ostatnio używam z Iwostinu, co pokazywałem 2 miesiące temu w moich ulubieńcach. Jest to peeling na noc, taki profesjonalny, przynajmniej tak się nazywa, profesjonalny peeling na noc, ale jest w sumie dostępny dla ludzi, więc może nie jest aż taki profesjonalny, z 12% kwasem glikolowym.
Jest to bardzo fajna kuracja, która pomaga pozbyć się z przebarwień. Natomiast używam go aktualnie raz na tydzień, dwa razy na tydzień, więc dzisiaj go odstawiam i przechodzę prosto do kremu pod oczy. Moim kremem pod oczy aktualnie jest Remedic R z La Roche Posay. Ogólnie większość mojej pielęgnacji jest z La Roche Posay. Po prostu jestem fanem tej marki, bo naprawdę nie podrażni mojej skóry i jest wystarczająco efektywna, ale i delikatna. Więc używam Remedic R, jest to krem z retinoidami. W każdym razie taki mocno przeciwstarzeniowy, bo staram się nie mieć zmarszczek nigdy, więc już teraz o to dbam. Kładę sobie parę kropelek na skórę oczu i później delikatnie wklepuję. I bardzo ważne jest, żeby wklepywać, a nie ciągnąć skórę, żeby po prostu nie przyspieszać powstawania zmarszczek. Tak jak ten peeling, taki ten krem pod oczy są reaktywne ze słońcem. Dlatego bardzo ważne jest, żeby w dzień używać SPF-u, filtra ochronnego, inaczej możemy spowodować po prostu, że na naszej skórze powstaną przebarwienia. Teraz nawilżę usta przy pomocy mojego balsamu. Póki jesteśmy jeszcze przy oczach, używam mojej odżywki do rzęs For Long Lashes z Oceanic. Teraz przechodzimy do skóry twarzy i o ile moja skóra nie jest mega, mega przesuszona, w wypadku kiedy jest, używam najczęściej na noc maseczki z Originsu Drink Up Intensive. Jest to naprawdę świetna maseczka, używam jej dzisiaj. Pomaga bardzo właśnie z takim przesuszeniem, ze ściągnięciem skóry i skóra jest taka nawodniona, spierzchnięta. No wiecie, po prostu bardzo, bardzo ładna rano. No i przy okazji on tak pięknie pachnie, po prostu mam ochotę go zjeść najczęściej, kiedy po prostu go używam. Natomiast jeżeli moja skóra jest w miarę w porządku, to nadal staram się używać jakiejś kuracji, która będzie zapobiegać powstawaniu niedoskonałości. I aktualnie jestem fanem mieszania Effaclar Duo Plus z Effaclar K. Po prostu nakładam je na tył dłoni w ten sposób. Jeden, drugi, mieszam razem i dopiero wtedy aplikuję na twarz i szyję. Raz na jakiś czas wieczorem lubię wykonać zabieg dermarollingu, czyli że używam takiego właśnie dermarollera o długości pół milimetra, z igłami o długości pół milimetra i wykonuję, wiecie, taki masaż, nakłuwanie twarzy przez kilka dobrych minut, aż się zrobi mega, mega czerwona i piekąca. I nakładam później na nią jakiś produkt, który chcę, żeby działał dogłębnie w nocy, dlatego że takie nakłuwanie pomaga w wchłonięciu produktu dużo dogłębniej, plus samo w sobie nakłuwanie zmusza skórę do intensywnej regeneracji i wymiany tego naskórka, który jest na wierzchu.
Natomiast później po nałożeniu tego produktu używam Cicaplastu Baum B5, żeby to wszystko ochronić i pozostawić taki film, który będzie oddzielać właśnie moją skórę, taką delikatną, to aktualnie, kiedy jest tak, wiecie, ponakuwana, bardzo wrażliwą, a odsłonić ją właśnie od świata zewnętrznego i od poduszki. Dalej po tym wszystkim używam kropli do oczu, chociaż czasami zapominam. Częściej używam je rano, ale wieczorem też. I przez to, że mam nadal bardzo dużo niedoskonałości na mojej skórze, używam Effaclaru AI. Jest to taki punktowy preparat, który pomaga wygoić niedoskonałości. I właśnie nakładam go na każdego nieprzyjaciela, na każde zaczerwienienie i na każdą plamkę, jaką mam. Tak wiecie, żeby być bezpiecznym. Zazwyczaj używam go zdecydowanie więcej niż potrzeba, ja tak też robię dzisiaj. Jest to produkt, który wysycha na taką skorupkę, dlatego warto jest go wklepać jeszcze w skórę, nie pozostawiać aż taką grubą warstwą, bo inaczej może po prostu odpaść od waszej twarzy, a chcecie, żeby przecież na niej pozostał i działał przez całą noc. I mniej więcej wyglądając w ten sposób idę do łóżka i idę spać. Więc tak dokładnie wygląda moja pielęgnacja wieczorna, moja wieczorna rutyna Get Unready With Me. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że wyciągnęliście z tego coś ciekawego dla siebie. Tak, więc jeśli on się Wam podobał, koniecznie stawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być z moimi filmikami na bieżąco. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!